W Egipcie dosyć sporą ciekawostką, jeżeli chodzi o ruch drogowy, są przejścia dla pieszych. Przejścia dla pieszych, których generalnie jest dość mało. Tutaj w zasadzie wszyscy wszędzie biegają, a nawet jeżeli na takie przejście traficie, to tam się po prostu mało kto przed tym przejściem zatrzymuje. Dlatego co tutaj wymyślono? Przed przejściami dla pieszych są progi zwalniające. I to progi takie, powiedziałbym, dość wysokie. Teraz będziemy mogli zobaczyć pana na skuterku, który właśnie przed tym przejściem dla pieszych będzie musiał dość mocno sobie zwolnić, aby przez ten próg przejechać. O właśnie. I dopiero pokonuje przejście dla pieszych. Za chwilę będziemy mieli samochód, który będzie miał dokładnie to samo. Musi dość mocno tutaj zwolnić. O właśnie. I z niewielką prędkością wtedy przejeżdża przez przejście. Kolejny. I te progi, zobaczmy, one są dość, dość wysokie, dość takie strome, tak więc tutaj faktycznie trzeba sobie wyhamować, żeby przez taki próg przejechać. Tu będziemy mieli taką większą ilość aut, które będą sobie tutaj przez te progi przejeżdżały. Natomiast powiem, jak tutaj jestem, nie widziałem, aby ktokolwiek przed przejściem się zatrzymywał, żeby tutaj ustąpić.